Korek do granicy, czy tam coś się stało?
Tak. No coś się musiało stać, bo wiesz co, dłużej ludzie stoją, bo wyszli.
Ciężko powiedzieć, ale...
I teraz nie wiadomo.
To wiesz co? Ja idę się przejdę, ty mnie zgarniesz tam z przodu.
Dobra.
Mogę?
No możesz, no ale
Poważnie mówię.
Ale widzę, że ludzie stoją po lewej stronie.
zastanawiam się. Uważaj, auto jedzie teraz. Nie wychodź. Nie wychodź teraz.
Ale tylko na...
Teraz możesz iść. Chodź. Pantofelki masz? Chodź.
Ale patrz.
Zobacz. Iwonka, wychodzisz?
Boso przez świat.
Co?
Zaraz wyjdę, nie zamykaj.
No jak?
No dobra. Nie wywróć się. Ludzie, popatrz, ludzie robią spotkania zapoznawcze. Wczoraj jak jechaliśmy, to byśmy tu nie wytrzymali.
No korek tak, ale zimno jest.
Co?
Tata!
Co?
Tata!
Co?
Mamy wejść?
Nie. Możecie iść spacerkiem, możecie spacerkiem na granicę iść nawet.
A to zostawiasz?
Ale rzeczywiście nasz jest cięższy, bo
Marlena sama pcha. Widziałeś?
nie sama, tylko z tym chłopakiem.
Dał panu dinozaura i pan nas puszcza, bo się wystraszył. Pokaż to.
O, jaki kochany.
Fajnie. Dostałeś od pana, tak?
No.
Lecimy. Przychodzi pora i trzeba się pomodlić. W zasadzie nieważne gdzie, ważne na czym i do kogo.
No chodź, Łukasz.
Masakra.
Ta laska, nie wiem, wycofuje się, czy...
Policja może tam coś zrobią, to żeby to ruszyło bardziej. No nie wiem, może tam się coś dzieje, pojęcia nie mam.
Też stanęła.
Co?
Cofa.
A tu co? Ktoś coś zrobił, czy co? Nie mam pojęcia. Czego on go mija? Potężny korek. Masakra.
Wydaje mi się,
No.
że to weekend. I w dużej mierze,
Na pewno. Niedziela, jutro poniedziałek.
no,
2, 4, 6 pasów.
z daleka było widać.
Nigdy w życiu nie widziałem takiej jazdy. Żyjesz?
Nie, chcę do Konrada. Zadzwonić.
Jeszcze chwila. Dalej stoimy. W głowie się nie mieści po prostu. W głowie się to nie mieści. Bułgaria wita. Republika Bułgarska wita. No dziękujemy Bułgarii za takie przywitanie.
Tam sobie tu zdjęcie, czy nie?
Tam jest jakieś zamczysko. O, jeszcze za następną górą będzie morze.
Mówiłam, ja wiedziałam, ja jestem jasna.
Za następną górą będzie morze.
Tak!
Pierwszy kontakt z morzem, proszę bardzo.
Tak!
Ale słuchaj, kontaktu jeszcze nie było.
Ale wizualny.
Ale my już tam... Tata!
Wizualny, tak.
Tata!
Wizualny, koleżanko.
Tata!
Co?
My już na tym morzem byliśmy, ale to nic.
O, proszę bardzo.
Ale to nic.
To jest tam, gdzie była ta chyba jaskinia.
Chyba nie wiem.
Nie, chyba nie.
No i co? Jest?
Tata, podałbyś mi moje okulary?
Na razie ci nic nie podam, nie musisz. Pójdź mnie, Malena. No jesteś?
No.
Teraz cieszysz się?
Mogę iść tam już?
Cieszysz się, że jesteś nad morzem?
No. Tak.
Tak bardzo chciałeś i tak długo czekałeś, tak?
Mogę już tam iść? Do morza?
Nie, musisz poczekać na resztę, żebyś się nie utopił, wiesz? Ale musimy się przypilnować.
Pomóc ci coś?
Tak, dobrze się bawić.
No poważnie się pytam.
Mówię ci.
Gościu chyba przyjechał.
Idę z nim porozmawiać.
Czekaj.
Ten pan uratował wiele. Poinformował nas, że przewodnikiem był niesamowitym. Dziękujemy serdecznie, Jacku. I szczęśliwej podróży życzymy.
Ale ruch. Ale ładny kościółek, nie?
Ceny przyzwoite. Takie typowo lidlowskie.
Ale ty samochodu nie zamknąłeś.
Mama.
No to ktoś powinien zerkać, przynajmniej przy oknie.
Tata, kupisz mi takie coś.
No. Jakie coś?
No jaki obiad?
Co?
Przecież byście jedli obiad.
A nie, to jedliśmy, na razie jedliśmy. Co to, Maćku?
UHT 3 i 2 w kartonie.
Smacznego.
Piszę UHT, to, ale to jest 3,5.
Gdzie?
Może być 3,5.
Jest. Jak wypoczynek, to wypoczynek. Dojeżdżamy do granicy z Turcją. Najpierw grecka, potem turecka część.
Zapytaj się, czy możesz jechać. Ładna. Patrzcie, jaką bramę mają.
No to jedziemy na nowy kontynent, tak?
To nosi chusty na głowie.
Historia miasta może, wiesz, nie wiem, nie mam pojęcia, ale... Tak, szukamy teraz Turkcella, żeby mieć internet. O tak, takie strome jaja. Tego pewnie nie będzie widać, ale rowerem nie dał rady. No idźcie, idźcie. Ale jaja. Jesteśmy. Jest Turkcell. Co?
Jest, okej.
Wiesz, ile to jest? Niepotrzebnie. Aż trzy karty?
Whisky i taksi.
To nie są śliwki.
No to morele, brzoskwinie, nie wiem co.
Iwona, to są cytryny chyba.
Wiesz co, to z tobą jest naprawdę coś nie tak, tak samo jak z tymi krowami.
Idźcie, idźcie. Dobra, wychodzą pieniążki. Tureckie liry, tak, zaraz będziemy... Ponoć wielka inflacja, tak.
A kartę wyjąłeś?
Wyjmiemy sobie stąd. Trzeba sobie zmienić język, jak ktoś tureckiego nie kuma i wybrać. Dobra.
Dobra.
Idziemy.
Idziemy.
Idziemy. Jedziemy do Gallipoli na prom. Widzicie, jak pięknie?
Nie widać nic kompletnie.
Jak nie widać?
Nic.
To się przesuń w tamtą stronę i będzie widać policjantów. Widać?
Muszę przybliżyć.
Friendly people and so good people everywhere. Really, and it was our... Teraz Maćka kontrolują teraz, ale już mu zrobiłem dobry PR, bo... Co jest?
Wyspy wynosi około 90 km, szerokość 20.
Ale co ty czytasz?
Gallipoli.
No, Gallipoli, dobra. Zaraz będziemy na miejscu. W oczekiwaniu na prom. Piesków trochę jest.
Kość.
Gdzie kościół?
A może on cię nie zrozumiał, co?
Ja bym zrozumiał free parking i święto lasu.
No masz to. Fajny free parking. Zajebisty.
A drugi?
Ha, ha, ha.
Pokazuje ci palcem, że tam.
Two cars.
Yok abi, problem yok. Sen gir böyle.
Hey, wait, wait, wait. Do you speak English?
Left.
Eh?
Ya okey, left.
It's right.
Ters yön çünkü.
Jest Maciek?
Nie widzę go.
Daj, daj.
Yes, I know, about it. On the right?
Left.
On the left.
Ya. Sen Çanakkale'ye mi gitmek istiyorsun?
Przestań, Alex.
We want to sleep this night.
This night.
Okay.
Alex, przestań. Weź tą rękę.
Okay.
Left, yürü.
Police.
Polis problem yok. Arkadaş, polis arkadaş.
Co to znaczy Arkadeś?
Nie wiem.
Przestań, Alex, ja chcę nagrać.
Ya böyle left kolega.
On the left.
He. Feribota binmeyeceksin değil mi?
Not for now.
Ya, no feribot.
On the left.
Pasuje mu Tomek coś dać za to, że nas pokierował.
Left, left.
No.
Wiesz?
Pasuje. Ale tu jest ślicznie.
On the right.
Left.
Right.
Ya.
This is left, this is right.
Tabii.
Na parking pod most. Ładnie. Na parking pod most. Nie wierzę, że skończył pod mostem.
Polonya mı?
Jest problem.
Oo, Polonya güzel.
Morze malutkie, jeziorko.
Where now?
Vayta davay.
Straight on?
Tabii.
Ale nie wiesz, po.
Straight on.
Davay.
Jak on powiedział po turecku prosto?
Nie wiem, ale na migi na razie rozmawiamy.
Right on. To dobry jest.
Mama, możesz nagrywać gdzieś indziej.
Nie mogę nagrywać.
Straight on?
Daj, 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 daj.
Oh, it's tight. You know.
Öyle Türkiye.
Yes, yes.
Pa.
Aha.
No problem. Vur güm.
Burger.
Jedziemy na prom Gallipoli. No i nie będzie stania. Jest miejsce, czytałem w nocy dość dużo. To tu żeśmy do nas zginął wczoraj. Idziemy. Ślisko, uważaj. Daj rękę. Ślisko, uwaga, za ręce się trzymać. Patrz. Patrz. To jest najdłuższy most linowy na świecie. Widzisz tam daleko?
No. Tak?
No.
No zimno, chodź tu się
Gallipoli. Miejsce bitwy Turków z Antantą. Zwycięskie. I najdłuższy most na świecie, wiszący Çanakkale. O tym dzieci w Turcji uczą się w historycznych podręcznikach.
Nie słyszę cię. Nic nie wiem, masz tu kierowcę, pytaj się.
Most Çanakkale i cieśnina Dardanelle. Jedna spośród dwóch. Bosfor znajduje się w Stambule.
No i tędy odbywa się przewóz towarów. Prawdopodobnie również i skradzionego w Ukrainie przez Rosjan zboża. Çanakkale, port pewnie. Stąd można też popłynąć do Istambułu, z tego co widzieliśmy. Bardzo przyjemne miasteczko.
Uważaj.
Trąbi na mnie.
Ale nie wiem kto.
Nie wiem, ktoś tam z tyłu. Niech wyprzedzi jak chce. Trąb, trąb.
Czemu tak na nas trąbią?
Bo nas lubią. Jest rekwizyt Ilionu. Koń trojański na prawo, patrzcie tam! Hej!
W podręcznikach szkolnych jest.
Co jest?
Koń trojański!
Ten koń... Ale to wyjdziemy sobie tu porobić zdjęcia?
No gdzie?
O, staniu tu.
A co ty? Autobusy tu stają, nie mogę tu stanąć. Anna, widziałaś konia trojańskiego?
Nie.
Chodź tu szybko.
No to masz tu.
Zaraz pójdziemy tam ze zdjęcia porobić z nim. Ty powinnaś znać tego konia.
Najwięcej zamieszania zawsze robią kobiety. W tym przypadku była to Elena Trojańska, tak?
No.
Zaraz ci o tym opowiem. Inni pewnie wiedzą.
Ja nie mówiłam, że jak będziemy wracać.
A co?
Na plac zabaw. Wiecie co, zachowujecie się jak One się niczym nie różnią. Co? One się niczym nie różnią w smaku. Poczekaj, zjesz kurczaczka i ci dam.
Dziwny jest ten sos tutaj.
Powiedz mi, co to jest, Iwona, wszystko na spokojnie.
Nie wiem, kasza z fasolą, papryka chyba grillowana, kalafior, brokuł, marchewka i kurczak panierowany.
Frytki, kasza z fasolą, no. Smaczne.
Pyszne to jest. Nie dałeś jeszcze spróbować.
Tak?
Zajebiste.
Ale to są inne epitety są jeszcze oprócz tego.
1000 razy lepsze niż w Polsce. Lepsze niż w Grecji? Aha. Bo naprawdę jesteś głodna. Nie, ja uważam, że dobrze zrobię.
Podoba mi się w moim kapeluszu?
Rewelacyjnie, muszę ci taki sam kupić.
Nie, nie.
Mogę ci stryknąć zdjęcie?
Nie, masz.
Robiłaś?
O tu, tata, tu, tu, tu.
No i gdzie jadę tam, powiedz. No i gdzie tu wjadę, powiedz mi. W których szklaneczkach? Herbata turecka.
I kostki cukru są tu bardzo popularne, widzę. W każdym sklepie wszędzie są kostki cukru.
Pan nas poczęstował. Bardzo życzliwi ludzie w tej Turcji. I chlebuś zjedliśmy. No i pyszną pitę serową.
Tak, nie wolno tam iść. O matko, patrz mama. W środek.
A mogę ja iść tędy?
15 zł kremy. W Rossmannie po 2 zł około. Za sam krem do depilacji. To jest czyjś woreczek.
Aż mi to zmniejszyli? Nie będzie. Dlaczego mnie nagrywasz? Pokaż wodę. Prawej. Tutaj idziemy.
To już turecka rafineria.